Jo, hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. I w dzisiejszym odcineczku stworzymy sobie tabelę od najlepszych do bardzo słabych zadymiarzy. Jeżeli taki odcineczek wam się podoba, zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco oraz jeżeli chcecie zrobić własną tabelę, link do tej stronki macie w opisie, więc zachęcam serdecznie. A my, moi drodzy, przechodzimy już tutaj do naszej tabeli. Mamy tutaj najlepsze, dobre, średnie, słabe, bardzo dobre. Oczywiście tutaj możecie sobie ustalić, jak chcecie. Tutaj macie taki kółeczko i nazywacie to tak, jak chcecie. Jeżeli chcecie się pochwalić, zapraszam serdecznie na grupę Discord moją. Link do niej oczywiście również macie w opisie i możecie wysłać na czat ogólny, jaką tabelę sobie tutaj zrobiliście. A my, moi drodzy, zaczniemy tutaj od, no będziemy lecieć po kolei. Tutaj jest 8-bit, Barley, B, I, BB i tak dalej, i tak dalej. Więc po kolei robimy. Pierwszą postacią jest tutaj oczywiście 8-bit. 8-bita dam do postaci, no 8-bitem tak za bardzo nie lubię grać. Bardzo nie lubię grać, więc damy tutaj go do... No nie jest jakiś słaby, nie jest bardzo słaby, damy go do słabych postaci. Kolejną postacią jest Barley. Barleya tutaj mogę zaliczyć do postaci dobrych, ponieważ nim częściej gram. No i mi się nim bardzo fajnie gra. No nie jakoś tak najlepiej, ale jakoś mi się tam gra. Kolejną postacią jest tutaj B. B oczywiście bardzo lubię grać, kocham B, oczywiście idzie ona do najlepszych. Kolejną postacią jest Bibi. Bibi jest postacią moim zdaniem bardziej pod Brawlballa. Rzadko nią gram na Showdownie, więc damy ją tutaj do dobrych, albo nawet do średnich, bo ona ma słaby zasięg tego swojego uderzenia, ale jest szybka, więc to się liczy. Kolejną postacią jest tutaj Bo. Kiedyś był moim ulubionym zadymiarzem, ale teraz no niestety B jest moim ulubionym zadymiarzem, więc Bo dajemy tutaj do postaci średnich. Dawno nie grałem tak a propos Bo, więc cóż tu zrobić. Kolejną postacią tutaj będzie Broczek. I Broczka tutaj zaliczymy do postaci średnich. No, nie gram nim często, fajna postać, ale no niestety jakoś tak mi nie przypada do gustu. Kolejnym zadymiarzem jest tutaj Bull, no to damy tutaj do postaci słabych, no bo rzadko nim gram, słabo mi się nim gra, mam słaby zasięg, trzeba naprawdę na blisko podejść i no bardziej jest pod walkę z bossem on do robienia niż na takie zwykłe tryby. Kolejną postacią jest tutaj Carl. Carl, no to tutaj dajemy na średni poziom. Kolejną postacią jest Kolcik. Kolcik jest fajną postacią. Fajnie się nią gra, ma fajne star powery, więc ją dajemy tutaj na dobry. Tutaj kolejną postacią jest Kruczek. Kruczka nie mam niestety, więc nie będę oceniał aż tak bardzo. Damy go tutaj do średnich na razie.
Albo nawet do dobrych, bo wiem, że to jest dobra postać. Do najlepszych nie daję, ponieważ, no jak już powiedziałem, nie ma tej postaci, więc nie mogę dać ich do najlepszych. Kolejną postacią jest tutaj Daryl. Daryl tutaj będzie do postaci, no średnich. Za słaby zasięg ma Daryl, to po pierwsze. Kolejną postacią jest tutaj Dynamike. Dynamike oczywiście wkładamy sobie do dobrych postaci. El Primo rzadko gram, więc dajemy go do średnich postaci. EMZ. EMZ jest fajną postacią. Jedną z fajniejszych, jest jedną z najlepszych postaci, więc dajemy ją tutaj do najlepszych. Fajna ta chmurka jej, zadaje 3 razy po 700 czy nawet ponad damage'a, więc to jest mega. Kolejną postacią jest Frank, więc dajemy go do... W sumie gorzej mi się gra Frankiem niż 8-bitem, więc dajemy go do bardzo słabych. Wiem, że pewnie się z tym nie zgodzicie, ale ja nie lubię Franka. Kolejną postacią jest tutaj Gale. Gale'a kocham, oczywiście, że Gale idzie do najlepszych. Ostatnio go zaczynam naprawdę, naprawdę szanować. Bardzo fajne mi szociki nim chodzą. Gierki wygrywam, więc jest fajnie. Kolejną postacią jest Jean. Jeana dajemy do postaci dobrych. Jackie dajemy do średnich i następną postacią jest Jessie. Jessie tutaj już tak troszeczkę pomiędzy średnim a dobrym. Najlepsza Jessie nie jest. Najlepsza nie jest. Możemy ją dać na dobry. Fajne ma strzały, fajną wieżyczkę ma, to szanuję. Jest dobra na Gem Graba, Brawlballa chyba tak średnio. I takie 3 na 3 tryby tam są. Leonik tutaj nie będę oceniał, no jakbym go miał, to pewnie bym go dał do najlepszych, ale damy go na razie do dobrych. Jak nie mam jakiejś postaci, to po prostu daj go do dobrych postaci. Nie będę tam najlepsze i tym podobne walił, jak postaci jakieś nie mam. Tutaj Max, no to tutaj Max z tego co wiem jest dobrą postacią. Nie lubiłbym Max pewnie, ale no tak jest. Dobra, następną postacią jest Mortis i to jest najsłabsza postać u mnie, więc dajemy go na no, słabe postacie. Nie potrafię Mortisem kompletnie grać, więc dajemy go na słabe. Mr. P, no to tutaj dajemy do średnich. Nitę dajemy do dobrych. Pumpket tutaj sobie damy do średnich. Słabych czy średnich. Oto jest dylemat. Słabo mi się gra Piper, ma za duży rozrzut. Dajemy go chyba do... Ją dajemy do średnich. Kolejną postacią tutaj mamy Penny. No to tutaj dajemy do dobrych. Piperkę dajemy do też dobrych. Poco dajemy do dobrych, bo mi się też dobrze nim gra. Rico dajemy do średnich. Rose dajemy też do średnich. Sandy dajemy do dobrych, bo jej nie mam jej, więc nie oceniam. Shelką mi się tak kiedyś dobrze grało, teraz mi się troszeczkę słabiej gra, więc dajemy ją do średnich. Kaktusa, no słabo mi się gra kaktusem, więc dajemy go do średnich. Kiełka oczywiście bym dał do najlepszych, jakbym go miał, ale dajemy go do dobrych, bo go nie mam. Tarę dajemy do średnich i Tika, no to oczywiście, że dajemy do bardzo słabe postaci. Tika nie lubię, bardzo go nie lubię.
Nie polecam Tika. Jeżeli ktoś lubi nim grać, no to szanuję, szanuję. Ja nie potrafię nim grać kompletnie i nie lubię Tika, on jest słabą postacią. Więc moi drodzy, zrobiliśmy aktualnie tabelę. Tak ona się teraz prezentuje. Wy oczywiście możecie się pochwalić na czacie ogólnym na moim Discordzie, do którego link macie w opisie. Dzięki, że byliście. Tak wygląda moja tabela. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Do następnego odcineczka. Hejo!